Witam dostojnych jubilatów, witam również gości, którzy dotarli również z jubilatami.
W piątek 24 października w sali sesyjnej odbyła się uroczystość, podczas której uhonorowano 14 par obchodzących Złote Gody. Do grona tak zacnych jubilatów dołączyli Teresa i Adam Czarneccy z Tynwałdu, którzy w tym roku obchodzili Diamentowe Gody. Wśród szczęśliwych par, które obchodziły Złote Gody, byli Janina i Jan Kulesza z Nowej Wsi, Jadwiga i Jan Adamek z Gulbia, Anna i Eugeniusz Iwaniccy z Laseczna, Leonarda i Miron Duńscy z Dziarn, Wanda i Henryk Kula z Ząbrowa, Regina i Ludwik Majkowscy z Ławic, Bogumiła i Ryszard Kwaśniewscy z Frednowy, Daniela i Bronisław Pokojscy z Karasia, Stanisława Julianna i Jerzy Marian Łapacz z Segnowy, Irena i Ryszard Urbańscy z Rudzienic, Halina i Ryszard Jankowscy z Pikusa, Stanisława i Stanisław Koźlakiewicz z Borek, Marianna i Marian Puk z Windyk, Jadwiga i Aleksander Lemanowscy z Gałdowa. Wszystkim jubilatom gratulujemy i życzymy kolejnych lat małżeństwa przeżytych w zdrowiu i szczęściu.
Sto lat, sto lat, niechaj żyją nam.